Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Chciałem Wam pokazać, czym się różnią dwie patelnie z Ikei. Sam się zastanawiałem, którą kupić, ale teraz już wiem, o co chodzi. To jest patelnia w pełni teflonowa. Jakiś tam metal jest pod spodem. Ta patelnia też tu jest teflonowa, ale ona jest cała metalowa. No i różnica jest taka, zobaczcie, jak wygląda rybka. Ta po prostu stalowa, jak chwyci temperaturę, jest strasznie rozgrzana. A tutaj jakby na bieżąco to ciepło ucieka. W związku z tym tu mam indukcję na 8, a tu mam indukcję na 5 i mi się pali. Czyli wszystko chodzi o temperaturę pieczenia. Także sam nie wiem, która patelnia jest lepsza, ale chyba ta w pełni stalowa. Ona po prostu bardziej trzyma ciepło i powolutku się tu piecze, a na pewno na mniejszym prądzie. Dzięki, trzymajcie się.